Jesteśmy na Fuji.
No nie na Fuji, jesteśmy...
No jak to nie? Stoimy na Fuji.
Ech, ale nie na szczycie Fuji.
Dokładnie. Jesteśmy na piątej stacji, pierwszy punkt.
E, z ośmiu. A więc szybko nam poszło.
Ale <laughs> nie tak prosto było się dostać
Już na piątej, jeszcze tylko trzy i będziemy na szczycie. Tylko autokarem.
autokarem, ale ile autokarów, żebyśmy się zmieścili? Już myśleliśmy, że o piętnastej tu dojedziemy. Bo jakby nie podstawiali dodatkowych autokarów, to
Przyszliś... Przyszliśmy na pierwszy autokar o dziewiątej czterdzieści, więc wcześniej tu się wychodzi w góry. I jak zobaczyliśmy tłum, to okazało się, że musieli puścić, myśmy jechali w czwartym autokarze. Nie wiem, czy to był ostatni, czy przedostatni.
wydaje mi się, że to był ostatni i następny dopiero był za pół godziny. A miał być za godzinę, ale przez pół godziny dosyłali autokary.
No, a teraz idziemy na jakiś punkt widokowy.
Ale chyba źle skręciliśmy na niego, więc, więc wracamy.
No skręciliśmy, więc w dół. I dotarliśmy na punkt widokowy. To jest punkt widokowy? Ładny punkt widokowy?
Tak. Nie wiem, nie jestem pewien, czy to nie jest miejscowość, z której wyjechaliśmy.
Na jeziorko. Jest taka opcja, ale tych jezior tu jest pięć, więc
Tak, tak, ale to jest dość duża, to byliśmy przy największym chyba.
jak się odsuniesz, to zobaczymy górę. Jest i góra. Tu jest góra.
Dotarliśmy do siódmej stacji. Jeszcze jedna i mamy chatkę.
Ja już czuję, że ciężko się oddycha.
Trochę pogoda się zaczyna psuć na tej wysokości, się chmury pojawiają. A pokaż, gdzie jest dalsza ścieżka. Tam idziemy, tam jest więcej chatek.
Mamy kaski.
Staliśmy kaski.
Jakby wulkan wybuchł, to będziemy skały odganiać kaskami. Brzmi jak sprzęt ratujący życie w czasie erupcji.
Na szczyt zostało nam trzy przecinek sześć kilometra i dwieście osiemdziesiąt trzy minuty. Doszliśmy już do trzech tysięcy wysokości, jesteśmy nawet trochę ponad. Idziemy dalej, nasza chatka jeszcze dwieście pięćdziesiąt metrów czy coś takiego.
No jeszcze żyjemy. Tylko już widoczków nie ma żadnych.
Tak, już weszliśmy w chmury. Mamy nadzieję, że nie będzie padać. Do chatki przynajmniej. Idziemy dalej. Trochę wspinaczka jest tak naprawdę tutaj. Nie spodziewaliśmy się takiego podejścia, ale nie jest źle.
Wolę taką wspinaczkę niż iście stromo do góry. To już wolę popodnosić te nogi trochę wyżej.
A teraz nawet schody i jakaś kolejna chatka. One są tutaj co kawałeczek dosłownie.
Już prawie jesteśmy przy dzisiejszym celu. Już widzimy naszą chatkę prawdopodobnie. I znak, że jesteśmy na trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt metrów.
Właściwie będziemy za jakieś dziesięć schodków.
Tak.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem,
To myślę, że tak z piętnaście schodków. Może troszkę więcej, może dwadzieścia. Ale już tutaj jest.
osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden,
Jednak dwadzieścia sześć. Ruszamy. Czwarta rano.
Wypoczęci. Już jest czwarta czterdzieści. Wstaliśmy wcześnie, żeby zobaczyć wschód słońca, którego nie było, bo są chmury.
Ale na szczęście nad nami nie ma chmur, a my idziemy do góry.
Ale jest zimno. Jest mi potwornie zimno.
<clears throat> No jest zimno, jest. I wieje całkiem. Ale będzie już się robiło tylko cieplej. Zaraz się rozgrzejemy, bo się ruszyliśmy. Dotarliśmy na szczyt.
Bez choroby wysokościowej.
Tak, jakieś delikatne objawy bardzo.
A sporo, a sporo osób wchodziło, miało tlen. I w schronisku, i tutaj. No.
Widoków pewnie nie widzicie, bo dziś jest słabsza widoczność niż wczoraj, ale całkiem jest ładnie.
Szukam, szukamy jakiegoś znaku z wysokością, żeby sobie zrobić fotkę.
Klimatycznie.
No i chyba nie widać na razie.
Pewnie tam gdzieś na tym kopcu, bo jeszcze kawałeczek taki został mały.
Chodźmy na kopiec.
Może się przejdziemy też dookoła krateru, jak stwierdzimy, że mamy siły, czas i chęci.
Czas mamy, siły chyba też.
Ale teoretycznie pogoda ma się popsuć o dwunastej, więc różnie były prognozy, ale one się tu zupełnie nie sprawdzają.
Pytanie, czy chęci. <laughs> A nie o dziewiętnastej? No właśnie. Od trzech dni mają być burze.
No i w nocy padało.
Był grad chyba, no.
Chyba tak.
Jeszcze zostały resztki.
O tutaj. Idziemy dalej. Idziemy sobie teraz dookoła krateru, bo
Na pocztę idziemy.
no właśnie miałem mówić, że stwierdziliśmy, że pójdziemy na pocztę, bo podobno tutaj jest. Pół godzinki marszu na pocztę, pół godzinki potem z powrotem i powinniśmy zacząć schodzić. Dorotka wchodzi pod górkę.
Powolutku, powolutku. Ale już prawie dotarłem na szczyt. Ile jej jeszcze zajmie? Jeszcze trzy kroki.
Oszukałeś mnie trzykrotnie.
Dlaczego?
Bo powiedziałeś, że siedemdziesiąt kroków,
siedemdziesiąt metrów, czyli siedemdziesiąt dużych kroków.
a było dwieście dziewiętnaście.
Ja myślę, że to było siedemdziesiąt metrów. Jesteśmy na szczycie. Tak, wiem, mówimy to już chyba trzeci raz albo coś takiego. Ale teraz jesteśmy już na szczycie, szczycie. Tak naprawdę szczyt Mount Fuji nazywa się Mount Kagamine. I tu jest obelisk, że to jest najwyższy punkt Japonii, szczyt góry Fuji, czyli góra Kagamine. A w dole widać krater Fuji.
A jako dowód na to, że już nie kłamiemy i naprawdę weszliśmy na szczyt, to otwieramy to, co wnosiliśmy z samego dołu, czyli butelkę Coca-Coli z napisem Mount Fuji i otworzymy ją sobie tutaj teraz na szczycie i wypijemy. Mam nadzieję, że nie wybuchnie. To nie jest takie proste.
Zamiana.
Zamiana. Możesz się napić i powiedzieć wszystkim, jak smakuje Coca-Cola na szczycie Fuji.
Smakuje Coca-Cola, tylko wydaje się być troszkę bardziej gazowana.
Mhm. Jest gazowana, mocno. Idziemy w dół już. Mateusz tutaj mówi, że...